Agnieszka Knapik. Twojej pamięci. W taką pustą ciszę liczyłeś mi gwiazdy, jak Universe. Głosem delikatnym tylko mówiłeś. To ty tak mało miałaś lat. To ty biegałaś jak mały skrzat. To ty patrzałaś na mnie zza różanych krat. A ja byłem ci jak przyjaciel, brat. Wołałam cię, a tylko cisza odpowiadała. Jak anioł mnie dotknąłeś piórem miłości. Po prostu byłeś. Ty kradłaś mi spojrzenia. Ty znałaś moje przemyślenia. Ty płakałaś z milczenia. A ja byłem dla ciebie cieniem przeznaczenia. Nie pożegnałeś się nigdy. Wciąż ze mną obecny uśmiechem, jak letnie ciepło na skórze zostaniesz i będziesz trwał. Tak, tęskniłaś za mną jak kropla za oceanem. Tak, wielbiłaś mnie, jak noc świt zapalanie. Tak, tuliłaś się w moją pierś, małe kochanie, a ja chciałem być tylko twoim przesłaniem. Dzisiaj do wieczności cię zaproszono, a ta miłość właśnie nieskończona jest. Nie wrócisz już, nawet gdy zaszlocham, lecz bądź jak byłeś. Tak, obiecuję ci deszcz łzy. Tak, zostawiam ci wszystkie sny. Tak, nigdy nie mogłem być na ciebie zły, tylko chciałem rzec nie my, a ja i ty. I wiedziałam to. Dziękuję ci za każdą wspólną chwilę. Najjaśniejsze światło w moim sercu. Ono nie zgaśnie. Wierzysz mi?
To już wieczna noc. Śpię, wtulony w Boży koc. I choć uniwers śpiewa jak tysiąc słońc, ty nie możesz ze mną tonąć. Czytał Darek Kowalski.